Dzień dobry. Jest mięso. Będzie kiełbasa polowa. Proszę bardzo, przygotowane dwa i pół kilograma. Boczek, łopatka i szynka jedynka. Lecimy peklować. Szczęśliwie dotarliśmy do domu. Waga przygotowana, peklosól przygotowana, ja przygotowany. A siemano chyba nie mówiłem na początku, co? Siemano. Witam w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Ta waga ma pewną historię. Ta waga została zakupiona przez jednego z moich grupowiczów. Szanowny kolego, mam nadzieję, że obejrzysz ten film i napiszesz w komentarzu, że to ty tą wagę kupiłeś. Nie wiem, jak to się stało, że ta waga została nieoddana tobie na, zl- na zlocie, na tym, w Mielnie, kiedy robiliśmy kiełbasę. Miałeś na koniec ją zabrać. Ja teraz jej używam, także może ja w jakimś stopniu będę mógł się zrewanżować kiedyś tam. A więc wagę wykorzystamy tą z Mielna. Oprócz tego mięso. Jakie ja tam mięso nabyłem od Żbikowskich? Szynka jedynka, boczuś łopatka. Mówiłem to, jak wychodziłem ze sklepu. czterdzieści procent, czterdzieści procent, dwadzieścia procent, żebym ja to dobrze powiedział. Tak, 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 tak. Boczuś bez skóry oczywiście. Boczuś jak to boczuś. Mięso polskie od lokalnych hodowców, a więc najlepsze. W dniu dzisiejszym będziemy je sobie peklować. Powstanie z niego kiełbasa polowa, która, kochani, jest dostępna w sklepie Polomarket. Jak kto nie ma możliwości sobie samemu zrobić, oczywiście lepiej sobie zrobić samemu, ale zaznaczam, jak kto nie ma możliwości sobie...
Jak ktoś nie ma.
Może ty chcesz powiedzieć? Mów.
Jeśli ktoś nie ma możliwości, żeby sobie zrobić, to może zakupić w Polomarkecie.
To samo chciałem powiedzieć, to mi przerwała. Tak jest. To jest alternatywa dla osób nie miejących możliwości wędzenia. Kiełbasa pyszna z...
Nieco? Nie mających.
No patrz, no dobra, no jest.
Nie miejących.
No bo właśnie wybiłaś mnie z rytmu i to przez ciebie wszystkie, z czego się śmiejesz. Takie to zabawne było, że mnie wybiłaś.
Bardzo.
Kroimy i będziemy peklować w ilości. Nie wiem, czy ja już tomu nie mówiłem teraz przez ciebie. siedemnaście gramów na każdy kilogram, czyli siedemnaście, siedemnaście, osiem i pół grama na boczuś. Będziemy peklować. Tu będzie boczek, tu będzie łopatka, tu, a tutaj szynka jedynka.
Będzie się peklowało od dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin, więc najlepszy czas to będzie czterdzieści osiem godzin, żeby to mięso nam się pięknie przepeklowało. Oczywiście w sobotę ubiegłą robiliśmy w Mielnie tą samą kiełbasę w warunkach mega polowych i mega było gorąco. Teraz zrobimy to tak, jak ja to zawsze robię u siebie w domu, żeby Wam pokazać tą samą kiełbachę na spokojnie, jak to się mówi. Więc kroimy to mięso i peklujemy, a potem za czterdzieści osiem godzin wracam. Podczas pobytu w lodówce troszeczkę nam z góry obeschło, ale to nie przeszkadza w niczym, bo za chwilę to wszystko będziemy mieszać. Też woda do tego przyjdzie. Mielimy. Tu jest założone sitko o wielkości oczek trzynaście milimetrów i na takie sitko idzie jedyneczka. osiem milimetrów jest łopatka i cztery milimetry jest boczuś. I tak to będziemy mielić. Identycznie to robiliśmy w Mielnie. Oczywiście odsyłam do filmu w Mielnie. Ja to zrobię w warunkach domowym, domowych, żeby Wam to wszystko pokazać. Zaczynamy od jedynki, czyli szynka, łopatka, boczuś. Pięknie przepeklowane. Oczywiście trzynaście milimetrów, ale w masarni, w Łukasza jest to robione na nieco grubszych oczkach, żeby to te kawałki mięsa były bardzo widoczne w tej kiełbasie. Zresztą już dużo osób kupiło, ona jest, zaznaczałem to chwilę temu w Polomarkecie i naprawdę cieszy się dobrą opinią. A teraz Wam pokażę, jak to wszystko jest krok po kroku. Troszkę mi się nożyk potępił. Czym mięso bardziej tłuste, tym mielimy drobniej. Tak jak mówiłem, osiem milimetrów łopatka i zostanie nam tylko boczuś. Tak to wygląda. dwadzieścia procent przy tej całej ilości to jest prawie nic. Kiełbasa, można powiedzieć, bardzo chuda. Boczuś na trzy milimetry, sitko też nie za ostre, co widać, ale idzie. Pokaż proszę, mięso powędrowało do misy od robota, który mnie wyręczy. Po kolei teraz. dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody na dwa i pół kilograma, czyli sto mililitrów na jeden kilogram. Wszystko będzie w opisie. Tak ta kiełbasa jest produkowana i my ją zrobimy identycznie. Jelita dwadzieścia osiem trzydzieści wieprzowe. Za chwilę będziemy je moczyć. I teraz czas na przyprawy. Jakie przyprawy mamy w kiełbasie polowej. Oczywiście pisze się polofe, ale ja będę mówił kiełbasa polowa. Wiadomo, o co chodzi, tak? Czy nie wiadomo? Wiedziałabyś, o co chodzi, czy tak nie?
No nie bardzo. Ty tak tłumaczysz, że
O, w sumie się pytam. pięć gramów lubczyku, tak? Tak, dwa gramy na jeden kilogram, czyli dwa i pół kilograma, czyli wychodzi pięć gramów.
jak?
Lubczyk jest bardzo lekki, co widać. Na tym, na filmie w Mielnie nam latał, bo było wietrznie dość tam. Gorąco i wietrznie. Boże, pięć gramów, co ja tu robię? Poczekaj. Musi być równo, co? Do... O, jest. Od razu do misy. To jest jedna przyprawa. Też Wam to napiszę w opisie filmu, żeby nie było. Gorczyca biała. jeden gram na jeden kilogram, czyli dwa i pół grama potrzebujemy. Teraz mam wagę, która jest, yy, ma kilka miejsc po przecinku, więc mogę sobie odmierzyć dwa i pół grama. Jeszcze jedna kuleczka, poczekaj. E, jeszcze. O, jest. Do robota. Druga przyprawa. Trzecia przyprawa. Ktoś tam kupił w Polomarkecie i mówił, że jest bardziej pieprzna niż yy, drwal. Tak, jest bardziej pieprzna. A dlaczego to? Teoretycznie pieprzu jest tyle samo, co przy drwalu, czyli trzy gramy, tylko przy drwalu mamy pieprz grubo mielony i on trafia bardziej punktowo. A tu mamy pieprz drobny, który jest bardziej rozprowadzony z całym farszem i jest bardziej wyczuwalny. trzy gramy na jeden kilogram, czyli siedem i pół grama. Kurczę, dobrze to policzyłem, widziałaś? Dobrze liczę, nie? Troszkę za dużo.
Czasami.
Czekaj, czekaj.
A ile tu jest mięsa? No i
dwa i pół kilograma. O, tyle to jest pieprzu na tą ilość mięsa. Więc naprawdę to jest dość dużo. I musimy pamiętać też o tym, żeby dobrze to yy, pomieszać, dlatego że tak jak teraz pieprz wsypałem tak prawie, że w jedno miejsce, żeby nam się ładnie to rozmymlało. Czosnek, płatki. Oczywiście w tym przypadku yy, jest płatki suszone, ale można dać czosnek świeży, można też dać czosnek granulowany, ale ja proponuję dać płatki, żeby on też był w miarę wyczuwalny. Jego też jest trzy gramy na jeden kilogram, więc siedem i pół grama tego pieprzu. I oczywiście zrobiłem ten sam błąd, co z
czosnku.
czosnku. Oj, ci powiem, że ty to jesteś... O, nie, czekaj, mniejszy kawałek.
No jak powiedziałaś pieprzu, to musiałam cię poprawić.
No dobra, zawsze mnie poprawiasz.
A nie, to tak jak teraz zostaje. Co ja tam mieszam? I zrobiłem ten sam błąd, co zrobiłem w mielnie, czyli
Jak zwykle zapomniałem.
miało być przemielone z boczkiem, czyli na czwórce. Nie zrobiłem tego, więc mam tu moździerz i, i zrobię to moździerzem. Oczywiście wy, jak będziecie sobie robić, to pamiętajcie, a, jak będzie świeży, to wiadomo, że tłuczemy go tak w miarę. Oczywiście on nie jest całkowicie taki aż bardzo wiór, więc nam się pomniejszy. Te kawałeczki nam się pomniejszą. Ja to tak czapnę, to jak mikser, widzisz? Jak ten, jak młynek do mielenia.
Mhm.
Są kawałki mniejsze, są większe. O, dobra, wystarczy. I przesypujemy go od razu do tego mięsa również. I mieszamy. Mieszamy do porządnej kleistości. W tym czasie będą nam się mieszały, yy, moczyły jelita. Jakbyś jeszcze pokazała może yy, ten czosnek, najedź tam, jakiego pokruszyłem. Widzisz? Dlaczego się uśmiechnęłaś?
No słabo, słabo pokroiłeś. No a co ty mi tutaj rozkazujesz, jak byś zapłacił, to byś mógł wtedy rozkazywać, a nie byś tu najechała.
Zamykamy. Boże. Daję tutaj do dziureczki. Proszę, tutaj dziureczka jest. Czego się śmiejesz? Najedź i pokazuj. Dwójeczka i lecimy. A poczekaj, proszę usiąść. Jeszcze chwilę o tym robocie planetarnym, bo jest bardzo wiele pytań na grupie odnośnie tego konkretnego robota. Ten robot jest do wszystkiego, do ciasta i do mięsa, tak jak widzicie od pewnego czasu, że ja go często używam. Nie jest to żadna współpraca z firmą Rival, po prostu my go kupiliśmy, a jeśli jest dobry, to mówimy, że jest dobry. Wiele osób już zakupiło, ale zakupiło z takim jeszcze, z taką przystawką, gdzie jest maszynka do mielenia, więc nie wiem akurat jak tamten model się sprawuje. Ten jest naprawdę dobry. trzy kilogramy mięsa można mieszać. W tym momencie mamy dwa i pół, więc spokojnie sobie to ładnie miesza. Zbiera ładnie tu od dołu i też chyba jest podgrzewana, ty mówisz coś, tak?
Ale to jeśli chodzi o zbieranie, bo ty, bo ty mówisz o wyrabianie, wyrabianiu mięsa, a jeśli chodzi o ciasto, to jest zupełnie inna rzecz.
Głośniej jakbyś mogła. No.
Jeśli chodzi o ciasto do chleba, drożdżowe czy jakieś tam inne drożdżowe, to wyrabia ładnie. Czasami jest taka sytuacja, bo jak się nie, wytra- nie utrafi się z tymi składnikami, z proporcją, to trzeba wtedy podnieść tą plastikową obudowę i na przykład zebrać sobie z boków jakąś tam łyżką, żeby to po prostu wszystko było razem i wtedy ze ścianek i się wtedy dalej robi.
Tom. Ze ścianek.
Jeśli chodzi o zwykłe ciasta jakieś na babeczki i tak dalej, to ja używam takiej łyżki z...
Się rozgadało, matko święta, żeby ja ten nie pytał.
No bo ludzie pytają, a ty mówisz tylko o wyrabianiu mięsa?
O. Ja myślałem, że ty powiesz dwa wyrazy, a teraz będziesz gadała pół godziny.
Nie, powiem tylko to, co każdy, każdy by chciał wiedzieć.
Przedłużasz moje filmy.
Tam jest jeszcze taka łyżka z silikonową nakładką, którą mógłbyś przynieść i pokazać, ale ci się oczywiście nie chce. Ja używam tej nakładki do wyrabiania ciast, dlatego że ona wtedy zbiera ze ścianek właśnie tą silikonową dokładką. Jeśli chodzi o ubijanie śmietany, piany z białek i tak dalej, to radzi sobie świetnie i nie zdarzyło nam się, żeby misa się nie podgrzała. Bo też ktoś pisał, że się misa nie podgrzewa, u nas się podgrzewa i trzeba bardzo pilnować ciasta drożdżowego, żeby nie uciekło, prawda?
Boże.
Ty kiedyś nie upilnowałeś i zafajdałeś mi tam wszystko.
Już wszystko?
Tak.
Także sprzęt dobry, polecamy. Dwójeczka i do kleistości. Teraz pokaż dziureczkę. To jest jedyneczka. Oczywiście prędkości jest sześć, ale na szóstce można by narobić sobie dużo sprzątania, bo pewnie tą dziureczką by wylatywało. I teraz mieszamy. Ma się porządnie kleić do porządnej konsystencji takiej zbitej jelita. Moczymy i za chwilę ogień. I bez powietrza. Istotna sprawa. Skręcamy na odcinki takie dwadzieścia centymetrów i później oczywiście wygrzewamy w wędzarni. Później dym ze zrębków, buk olcha. I tak to właśnie wygląda ta kiełbasa polowa, więc kochani, lecimy do Dubaju. Wygląda identycznie, bo jakby miało być inaczej. Jedynie co to tu mam takie troszkę krótsze pęteczka, ale i czosnek się przebija, i gorczyca, wszystko jest. Jeden do jednego, kiełbasa polowa. Osuszamy, podgrzewamy. Temperatura pięćdziesiąt stopni na początek, na zielono widać. A jak nam się troszkę podgrzeje, to puszczamy dym. I podpalamy. Buk olcha, tak jak widzieliście, ogień ładnie wciąga. Generator dymu wyczyszczony. Myślę, że wystarczy. Temperatura zmieniona na sześćdziesiąt stopni. Dym już się ulatnia. Otwórzmy, pokażmy. Termoobieg też się kręci. I wędzimy. Myślę, że z dwie, może trzy godzinki.
A po trzech godzinkach wygląda tak. Piękna sprawa. Rewelacja. Spójrzcie. I zabieramy teraz do parzenia. Parzyć będziemy siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt stopni, dwadzieścia minut. Następnie w zimną wodę do pełnego wystudzenia. Potem lodówa. No i gotowe. I to jest właśnie kiełbasa polowa, którą możecie sobie sami zrobić, a jak nie, no to kupić. Do gara. Tak wygląda kiełbasa polowa, która jest gotowa. Tadam! <laughs> Zarymowałem. Pięknie pachnie, pięknie wygląda, smakuje jeszcze lepiej. To jest przepis mój, oczywiście ten, który jest w Z P M Żbikowscy, czyli u Żbikowskich, u Łukasza, i oni tam robią tą kiełbasę polową. Dla Polomarketu, dla Was. To jest to samo, co ja teraz tu właśnie przed sobą mam. Ściągnę sobie z tej deseczki to, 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 to tutaj. Kroimy czy łamiemy? Co wolisz?
Kroimy.
Może ty chcesz złapać za pęto?
Takie pęto.
Mhm. Uwaga, pod skosikiem. Piękna, chuda. Też jeszcze jest świeża, bo, że tak powiem, nie wylądowała w lodówce, co możesz potwierdzić, prawda?
Potwierdzam. Nie zdążyła.
Potwierdzam. Tak. No piękne. No mięso. Tu jest generalnie kiełbasa bardzo chuda. No źle to przekroiłem, bo ja to tak zrobiłem jednym cięciem. Bo pokażę wam teraz, podejść tutaj, pokażę wam, o co chodzi. Jak kroimy takie krótsze cięcia, to też jest inaczej, nie jest tak poszarpane. Lubczyk. Hmm. Ja wiem, jak smakuje. Jak jechaliśmy do Mielna, to dwa kilogramy po drodze zjedliśmy, więc jest rewelacja. Mm. Polecam wam jak najbardziej. Oczywiście zrobić. A jak nie macie możliwości zrobienia, a chcecie spróbować kiełbasy polowej, macie dostępną w sklepie Polo Market. Kiełbasa Polofe się tam nazywa, ale kiełbasa polowa, jak powiecie, to będzie wiadomo, o co chodzi. Dużo osób już kupiło i mówią, że jest dobra. No dwa lata lepsza nie jest, no ale co. Nie?
A to wszystko kwestia gustu.
Jakiego gustu?
Normalnego gustu. Ja nie, jak ktoś nie lubi tłustej kiełbasy jak ja, to woli i taką.
Mhm. Drwal jest robiony na szarpaku, czyli jest dużo grubszy, dużo grubsze kawałki i tłuste i chude. Tu mamy,
Tak zrobiłeś na wzór siebie tego drwala.
tak, na wzór siebie, a ta jest na wzór ciebie.
<laughs> Ale ja taka chuda nie jestem.
Pyszna. Rewelacja. Mm, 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 mm.
Tak to wygląda, kochani. Pamiętajcie, jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz. Drogi widzu, droga widzko, opi-, oczywiście, kto nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrybowania oraz dzwoneczkowania mojego kanału. Przyprawy, które widzieliście dostępne w tym filmie, jak i jelita, dostaniecie w sklepie Jelux Polska, link macie w opisie. Kod rabatowy Kostrzewski dziesięć upoważni Was do rabatu dziesięć procent. To jest, jakby nie patrzeć, trochę to jest pieprz na bardzo. Jeszcze powiem, bo teraz trzy, trzy gramy tego drobnego pieprzu, tak jak powiedziałem, że jak jest rozmieszane, to jest inaczej. Rewelacja. Bardzo pierna, bardzo chuda, bardzo pyszna. Idealna. Wędzarnia H M G Smoker wędziła tą kiełbachę polową. Co jeszcze dalej? Social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Kiełbacha polowa jest odlotowa. Polecamy, jak nie tu, to w Polo. Wyprodukowana dla Was w Z P M Żbikowscy. Masarnia bardzo mała, z tradycjami, polskie mięso, naturalne przyprawy, bez żadnych dodatków, tylko E dwieście pięćdziesiąt. Czyli co? Peklosól, a to trzeba dawać. Polecamy, cześć.